Inter Mediolan może dziś zanotować dziesiąty z rzędu mecz ze straconą bramką. Co się stało z drużyną, która w fazie grupowej Ligi Mistrzów pozwoliła sobie strzelić zaledwie jednego gola w ośmiu spotkaniach? Odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna. Kataloński sport nie ma jednak wątpliwości, upadek Interu na ostatniej prostej jest ewidentny. Mistrzowie Włoch przegrali trzy ostatnie spotkania, nie zdobywając ani jednej bramki. W tym samym czasie Barcelona odniosła komplet zwycięstw i aż osiem razy pokonała bramkarzy rywali, choć ani razu nie uczynił tego Robert Lewandowski. Kiedy Inter kończył fazę ligową Champions League z bilansem bramek jedenastu i jednej dziesiątej, wielu ekspertów zaczęło wróżyć mu końcowy triumf. Potwierdzać miała się stara zasada mówiąca, że wielkie turnieje wygrywa się dzięki solidnej defensywie. Dziś te przewidywania wydają się bezpodstawne. Mediolańczycy ewidentnie utracili swój dotychczasowy atut. Świadczy o tym dziewięć kolejnych spotkań, w których tracili bramkę we wszystkich rozgrywkach przy łącznym bilansie trzynastu goli straconych. Polski mecz w Barcelonie. Wszystkie oczy zwrócone na Szczęsnego. Wielki lider. Jeszcze bardziej niepokojąca jest seria trzech porażek bez zdobyczy bramkowej, jedna dziesiąta z Bologną w Serie A i trzy dziesiąte z Milanem w półfinale Coppa Italia oraz jedna dziesiąta z Romą w lidze. To kosztowało Inter utratę pozycji lidera i odpadnięcie z krajowego pucharu. Sport nie ukrywa satysfakcji, pisząc, upadek Interu na ostatniej prostej jest ewidentny. Jeśli podobne myśli zaczęły towarzyszyć również piłkarzom Barcelony, może to być dla nich największe zagrożenie w kontekście dwumeczu z Interem. W końcu naprzeciw nich stanie aktualny mistrz Włoch, pełen klasowych zawodników. Hiszpańskie media chętnie jednak podkreślają, że podczas gdy Inter ponosił porażki, Barcelona odniosła trzy zwycięstwa, cztery i trzy dziesiąte z Celtą Vigo, jeden przecinek zero z Mallorcą i trzy i dwie dziesiąte z Realem Madryt w finale Pucharu Króla. W tych spotkaniach Duma Katalonii zdobyła osiem bramek, jednak Robert Lewandowski nie miał udziału w żadnej z nich. W starciu z Celtą nabawił się kontuzji i opuścił boisko w siedemdziesiątym ósmym minucie. Od tego czasu trwa jego wyścig z czasem o powrót do gry, prognozowany termin to jedenastego maja, czyli kolejny El Clasico. Absencja może przekreślić szansę Polaka na tytuł króla strzelców bieżącej edycji Ligi Mistrzów. Aktualnie ma on na koncie jedenaście bramek, za Rafinhą dwanaście i Serhou Guirassym trzynaście, który już zakończył udział w rozgrywkach. Warto dodać, że w przedmeczowych analizach hiszpańskie media rzadko wspominają o tym, iż w ostatnich pięciu występach w Champions League aż siedem goli zdobył kapitan Interu Lautaro Martinez.